Dzień dobry, witam w kolejnym vlogmasie. To już będzie vlogmas trzeci. I dalej to chyba nie jest pełna forma vlogmasów, dlatego jest to anty-vlogmas, bo ja nic związanego ze świętami nie robię dosłownie. Poza kalendarzem z herbatami otwieram kalendarz, w którym mam zapisane daty kolokwiów i zaliczeń. Mam dzisiaj dwa wykłady zdalne, bo generalnie wszystkie wykłady mam zdalnie. Mam biochemię i chemię fizyczną. Zobaczmy, jaka jest dzisiaj herbatka. Dzień dziewiąty. I mamy dzisiaj herbatę czarną, cytrynową. Taka zwykła. Kącik herbaciany, zupełnie z innej parafii, że tak powiem. Herbata czarna o smaku cytrynowym. Pachnie jak jakieś teraflu, coś w tym stylu. Więc mi się to źle kojarzy, więc ocenię ten zapach na 2 na 5. Nie, nie, o, poszedł. Smak. Smak ma taki, jakby to była taka, nie wiem, czy kojarzycie, takie granulkowe herbaty, które się piło tam, nie wiem, z 10 lat temu. I to była najlepsza rzecz w dzieciństwie i te granulki też można było jeść tak normalnie. To właśnie taki smak czuję od tej herbaty, więc dam 3 gwiazdki. Czy kupiłabym całe opakowanie? Nie. Czy ma to klimat świąteczny? Nie, ale ma to klimat chorowania. A ja aktualnie czuję, że będę chora, bo gardło mi trochę wysiada. A nie mogę być chora, bo mam w przyszłym tygodniu 4 zaliczenia. A ogólną ocenę dałabym takie 2,5. Średnia jest ta herbata. O, witajcie, jest po 18. Masakra ogólnie. Będę <laughs> teraz spędzać cudowny piątkowy wieczór z biochemią, a Brazylia gra dogrywkę i jestem przerażona wizją karnych. Ale no cóż, jest jak jest. Jeszcze muszę film zmontować. No generalnie dużo do roboty mam. I moja twarz nie wygląda aktualnie najpiękniej, bo wysypało mnie jeszcze mocniej po retinolu. Dzisiaj totalnie nic się nie wydarzyło. Zrobiłam dobry makaron na obiad, bo zrobiłam makaron z sosem serowym i z brokułami. Wypiłam może z 8 herbat. Nie no, przesadzam. Tak 6. I jeszcze idę teraz jedną zrobić. Stało się, Brazylia odpadła. To było <laughs> do przewidzenia. Przecież oni grali okropnie w tym meczu. W ogóle jakby obecność Raphinhi w jakimkolwiek meczu była ogromnym błędem i Nie wiem, chyba za bardzo się podpaliłam po meczu z Koreą, bo jednak Korea jest o wiele na niższym poziomie niż Chorwacja i coś jest nie tak z moimi włosami, ale dobra, nie mam siły się już uczyć, a więc idę montować filmik. Dzień dobry, dzisiaj jest sobota, dzień sprzątania, dzień akcji, na którą będę jechać, dzień <laughs> nocowania poza domem i dzień uczenia się, więc muszę dzisiaj albo jutro zrobić fiszki z biochemii, bo wczoraj zrobiłam dwie, bo się tak przejęłam tą Brazylią, że nie byłam w stanie. Najpierw chyba będę sprzątać w pokoju. Herbatka na dzisiaj to już jest 10. herbatka. I jest to herbatka w takim fancy opakowaniu. Zioła z Polski, mięta z pomarańczą. Przesyłam film na YouTube, ale jakoś tak wolno strasznie to idzie. Więc postanowiłam nagrać kącik herbaciany. W smaku jest to po prostu miętowa herbata z takim pomarańczowym posmakiem. Czy mi to smakuje? Powiedziałabym znowu, że to jest herbata na 3 gwiazdki. Jeśli chodzi o zapach, jest bardzo przyjemny, więc tutaj dałabym takie 4 gwiazdki. Czy ma to klimat świąteczny? W sumie trochę tak. Mogłabym wypić taką herbatę na Wigilii, więc uznajmy, że tak. Czy kupiłabym całe opakowanie? Wydaje mi się, że też tak. Jakoś tak, nie wiem, mam ostatnio fazę na herbatę miętową. Ogólnie na picie mięty. I piję dosyć często w sumie, więc całkiem git jest ta herbata. Powiedziałabym ogólną ocenę takie 3,5. I tutaj przesyłam film, poprzedni jakby vlogmas. Nazywa się Sportowe nadzieje i rozprawy o studiach, bo zauważyłam, że jak go montowałam, to cały czas mówiłam o tym, że nie umiem chemii i nie umiem redoksów, więc to mnie skłoniło. I w ogóle jest 10 minut krótszy niż ten poprzedni vlogmas, ale nie no, dobra, 9 minut krótszy. Mam nadzieję, że ten będzie gdzieś tak po środku, bo wydaje mi się, że nikomu się nie chce oglądać 24 minut mojego gadania. Teraz chyba się pomaluję i zaraz będę sprzątać. Nie wiem, czemu ja się maluję przed sprzątaniem, ale to jest jakiś taki mam vibe lepszy, jak jestem tak ładnie uszykowana do sprzątania. Sprzątanie. Wydaje mi się, że to się zawsze robi we vlogmasach, więc to taka pierwsza świąteczna rzecz, którą tutaj zrobimy. W ogóle jest 10 grudnia, a ja jeszcze nie mam żadnych prezentów dla nikogo. Jezu, mam jedną brew ciemniejszą niż drugą. Ja cię kręcę, muszę to naprawić. Jeszcze naprawiłam brew. Wydaje mi się, że wygląda trochę lepiej. Więc idę sprzątać. Trochę pada śnieg, ale tak delikatnie. Mam nadzieję, że zdążę w ogóle na ten pociąg.
Poza tym właśnie możecie się zastanawiać, sobota, czemu ja jadę do Poznania dzisiaj. Więc jadę do Poznania dzisiaj na akcję z PTSF-u. Skonsultuj z farmaceutą. Jest to taka akcja, w której po prostu można przyjść i w galerii sobie zrobić takie podstawowe badania typu ciśnienie, typu poziom cukru we krwi. Można porozmawiać o lekach, jakieś porady, coś w tym stylu. Więc generalnie bardzo spoko. Ktoś pali po prostu jakimś gównem w piecu i nie dość, że dym jest ciemny, to jeszcze śmierdzi okropnie. A jak pójdę wieczorem, to już w ogóle cała będę śmierdzieć, bo zawsze tak jest. Znowu idę, jak mnie nie widać. Idę z powrotem. Było całkiem spoko na tej akcji. 2 godziny minęły bardzo szybko. Aż nie wiedziałam, że są w stanie tak szybko minąć. Teraz idę, <laughs> jak już powiedziałam. Jestem zła, bo Portugalia odpadła z mundialu. Ja jestem zażenowana. I Jezu, tak mnie to drażni po prostu to wszystko już. Ta cała piłka nożna, że ja naprawdę nienawidzę piłki reprezentacyjnej i czekam, aż wrócą zawody klubowe. Serio. I mam nadzieję, że Cristiano Ronaldo znajdzie jakiś porządny klub w Europie, chociaż na pół roku, żebym mogła pojechać na jakikolwiek mecz. Ja nie wiem, ja nawet na jakiś Lech Poznań mogę jechać. Przynajmniej nie jest to aż tak daleko. No błagam, ktokolwiek, cokolwiek. Ja bym dla tego człowieka po prostu sprzedała swoje wszystkie organy i wybudowała klub, który byłby w stanie mu zapewnić cokolwiek. Hej, znowu idę, jak jest ciemno. Wracam od mojego chłopaka do siebie do domu. Cały dzień się w sumie uczyłam, albo próbowałam, bo w sumie te fiszki na biochemię w tym tygodniu mi totalnie nie wychodzą, bo nie wiem, z czego mam się uczyć. W każdym podręczniku jest o tych lipidach wszystko w ujęciu błon biologicznych i nie ma tam wszystkich informacji, których ja potrzebuję do tych fiszek. I tam jest jakieś 150 milionów różnych wzorów. Uczyłam się też na chemię analityczną. Nic nie rozumiem. Chemia fizyczna. Mam zaliczenie w piątek. Również nic nie rozumiem, więc no generalnie jest mocno średnio. Okej, herbatka na dzisiaj.
Numer 11. Mam dzisiaj herbatę melisa z maliną. Hej, witam w kąciku herbacianym. Wróciłam do domu i czuję, że siadła mi psycha. Spróbujmy herbatki. Wiecie co, nigdy nie piłam melisy. Zapach według mnie jest średni, taki 2 na 5 gwiazdki. Smak 4,5, tak mi się wydaje. Czy kupiłabym całe opakowanie? Może tak. Może by mi ta melisa pomogła na moją skołowaną psychikę. Czy ma to klimat świąteczny? Absolutnie nie. Chociaż przydaje się w święta taka chwila uspokojenia, przynajmniej mi, bo dla mnie święta to jest bardzo stresujący okres i się bardzo, bardzo dużo się wtedy denerwuję. Ogólna ocena myślę, że 3,5, tak jak ta wczorajsza miętowa herbata. Klimat mało świąteczny, ale potrzebuję czegoś, co pozwoli mi się rozerwać. <laughs> I mam zamiar oglądać Nowe Szaty Króla i opowiem Wam historyjkę o tym filmie. Standardowo jest okropna jakość, ale już mi się nie chce zapalać światła. Nowe Szaty Króla to jest film, który oglądałam po raz pierwszy w Madrycie. I był on po prostu jakby włączony na Disney Channel hiszpańskim. I ja taka bardzo wymęczona po tej podróży całej i w ogóle to było tak, że ja nie spałam ponad 30 godzin. Ja leżałam na łóżku i oglądałam ten film w całości po hiszpańsku. Niby coś rozumiałam, ale w sumie tak nie do końca. Myślę, że teraz jeśli włączę po hiszpańsku, zrozumiem więcej. I to po prostu, nie wiem, ja w połowie zasnęłam. W sensie uznałam, że dobra, koniec, idę spać. A to była jakaś 18, więc mam zamiar obejrzeć teraz całe i się wreszcie dowiem, jak się skończyło, bo to ponad rok temu już byłam w tym Madrycie, więc no, mam nadzieję, że przypadnie mi do gustu i że dowiem się, o co dokładnie tutaj chodzi. O Jezu, ale okropna jakość. Dzisiaj mamy już 12, jesteśmy w połowie. Mamy dzisiaj herbatę zieloną mango z grejpfrutem. Wypijemy tę herbatę później, jak wrócę do domu. Hej! Jest poniedziałek, 16:30. Dzisiaj nie opłacało się jechać na studia. Serio. Nic nie zrobiłam w trakcie tych zajęć, tylko tam siedziałam i byłam. A można mieć dwie nieobecności, więc czemu ja to robię i <laughs> chodzę tam, skoro mogę to olać po prostu. W kwestii przygotowań do świąt to sobie muszę przygotować to, czego będę musiała się uczyć w trakcie świąt. Juhu, moja ulubiona zabawa. Nie lubię się uczyć rzeczy, które jakby takie są, no bez sensu. Ten cały drugi rok mam wrażenie, że jest bez sensu. W dużej mierze przedmioty, które mam teraz, to jest przedłużenie przedmiotów, które były na pierwszym roku, tylko pod inną nazwą I uważam, że można byłoby to jakoś skondensować, tak żeby całe studia trwały 5 lat, nie 5,5, czyli łącznie 4,5 roku plus pół roku stażu. Idę wstawić wodę na herbatę i zrobimy herbatę z kalendarza. Rozpuściłam włosy specjalnie, żeby nagrać kącik herbaciany. Ma taki zapach owocowy, całkiem ładny. Według mnie byłyby to, Jezus Maria, 3 gwiazdki. No takie wiecie. Miałam kiedyś tę herbatę. Tak po smaku poczułam, że kiedyś ją miałam. No ale to taka herbata zwykła. Smak dla mnie tutaj w sumie 4 gwiazdki, bo jest to zielona herbata. Ja kocham zieloną herbatę. Czy kupiłabym całe opakowanie? No miałam już kiedyś opakowanie tej herbaty. Czy kupiłabym jeszcze raz? Nie wydaje mi się. Ale to jest całkiem smaczna herbata. I czy ma klimat świąteczny? No nie, no. Kto daje grejpfruta na święta? Obrzydliwy jest to owoc. Dobrze, że nie czuć jego smaku prawdziwego w tej herbacie, bo bym chyba się popłakała i zwymiotowała. Ogólna ocena? 3 gwiazdki. Będę niedługo kończyć tego vloga.